No daję prosty przykład. Śpiewaliśmy kolendy w minie, zaledwie dwa, dwa, dwa dni temu. No to ja pamiętam, jak pierwszy raz śpiewaliśmy kolendy tu w tym domu. Ktoś miał problem, że y, powtarzamy zwrotki i śpiewamy wszystkie, a to nudno jest. A już teraz nie ma tego problemu. Dlaczego? Bo my nie śpiewamy dla, dla y, zaprezentowania w jednej godzinie jak największej ilości kolęd, tylko żeby wyśpiewać te, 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 te kolendy i także w tych zwrotkach, które jak tam mamy, ro, jeszcze refren powtarzamy, tak? I, bo nie śpiewamy, żeby zaprezentować sobie czy innym największą wielość, proszę zobaczyć, no jak, jak mamy, dajmy na to te wszystkie puszczone artystyczne kolendy. Śpiewa ten, śpiewa ten, śpiewa ten. I mamy jedną, dwie zwrotki, bo jest dwadzieścia albo pięćdziesiąt kolęd, by się to nie zmieściło. My śpiewamy, żeby wyśpiewać Panu Bogu, ładnie to powiemy, dzieciątku, duszy naszej śpiewamy. Dusza nasza śpiewa, śpiewa naszej duszy, żeby się tam Chrystus rozgościł, poszerzyła się przestrzeń naszej miłości. To idzie z prawdą.